O, buenos buenos, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale serii Zagrajmy w Five Nights at Freddy's Security Breach, czyli chyba najbardziej wyczekiwaną serię na moim kanale. Mam nadzieję, że seria Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj 7 łapek w górę. To kolejny film i właśnie widzimy cutscenkę, w której widzimy naszą ukochaną Cassie, która chyba bodajże wchodzi do Pizzaplexu i w ogóle widzimy, że jest dzień.
Gregory?
Gregory.
Gregory? You there?
Gregory.
I got your message.
Jesteś tu? Dostałem twoją wiadomość. I tak.
Gregory!
Gregory.
There?
Jesteś tu? I tak, moi drodzy, zaczyna się przygoda z FNAF-em Security Breach Ruin. W ogóle pierwsze, co można tutaj zauważyć, to to, że Pizzaplex jest totalnie zniszczony i mamy drzewa, które wskazują nam jedno, że Pizzaplex jest w jakimś już taki bardziej opuszczonym miejscu. Wszystko jest takie zniszczone, drzewa zarośnięte. W ogóle to jest tak piękne, ile graffiti. Tu możemy press E to use. Możemy przejść tutaj. Chyba nie mogę przejść. W ogóle widzowie, będę przechodził FNAF Security Breach pierwszy raz, więc będę wszystko robił jakby nie wiedząc o tym i będę przechodził jakby w ogóle nie wiedząc, co się wydarzy dalej. Ok, klikamy. I co to jest? Co to jest? O, drabina! Co? Wow!
I don't get it.
Dobra. I don't get it.
Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here?
Why? No. Aha.
What is that?
Okej. Co to jest?
Maybe if I get up there, I can see better.
Okej. Yo. To był ten posąg chyba Freddy'ego, który jest teraz totalnie zniszczony. Tu jest taka wielka dziura. Co to jest? Co tutaj się wydarzyło w ogóle? Tutaj mamy kasę chyba biletową zamkniętą. Don't go in alone. Nie chodź sam. Tutaj coś jest?
No way I'm going in there without a flashlight.
Okej, czyli potrzebujemy latarki. Czyli to jest chyba prawdopodobnie pierwsza misja. I nie mamy naszego Fazwatcha, którego dostaliśmy od Freddy'ego, czego się można było w sumie spodziewać.
Dobra, tam się chyba raczej nie da dostać, więc coś musi być raczej tutaj. I chyba ten staw, bo tak, trzyma naszą latarkę, czyli bierzemy i mamy nasz pierwszy item, moi drodzy. Pierwszy item, czyli latarka. I w ogóle dobrze, że nie mamy takiego czegoś, jak było w podstawce, czyli trzeba było jakąś misję zrobić, żeby zrobić latarkę, a tu mamy latarkę dosłownie. No po prostu gra podkłada nam latarkę dosłownie pod nogi. A tak to musieliśmy wtedy robić misję z Sunem i Moonem. I na pewno musimy iść w tę stronę, bo jak na razie gra nam tylko pokazuje, żebyśmy szli w jedną stronę. Zawieszka do klucza Freddy'ego. Bluza Roxy, właśnie, Roxy będzie. O, jest gift, który otwieraliśmy w ogóle. To był chyba hipomagnet. Hipomagnet, moi drodzy. Freddy, Roxy. Ale jestem pod wrażeniem, jak to jest okropnie zniszczone. Okej, szafka spadająca na głowę. Nic strasznego. <laughs> Dobra, co my mamy dalej? Glamrock Gifts i jakieś kolejne graffiti, tym razem jakiegoś typka. I czy to jest Monty? To nie jest chyba Monty. Standardowy bot, który daje nam jumpscare. Czy mogę wziąć twoją latarkę? Już nie. Chica. Nie, na razie tutaj... Jezu, Roxy, co ci zrobili? Na razie mam się iść tylko w jedną stronę. I spent the night here and lived. Spędziłem noc tutaj i przeżyłem. SOS, Gregory nazwa rysunek Wani. I summon... Okej. Czy Gregory gdzieś tu jest? Tutaj. Ale gdzie? W windzie? O! Jesteś tu? Jesteś tu? Zostałem uwięziony.
Gregory? I got your message.
Gregory? Dostałem twoją wiadomość.
Where are you?
Gdzie jesteś? Pomóż. Coś uwięziło mnie. Musisz mnie znaleźć. Zostałem zamknięty pod Roxy Raceway.
Under Roxy Racers?
Pod Roxy Raceway?
That's all the way on the other side. I'm not even close.
Uff, będzie chyba długa podróż, coś czuję. I w ogóle muszę sobie trochę podgłosić.
Okej. Co my tu mamy dalej? Winda. Winda, która jest bardzo, ale to bardzo sus, ale okej. Standardowa winda, która chciała nas zmiażdżyć. Oczywiście, że musiała się tutaj pojawić. Afton, twoje pomysły są po prostu przepiękne na te jumpscary. Są coraz to lepsze. Jumpscarująca winda, co będzie jeszcze jumpscarowało nas? Może jeszcze będzie nas jumpscarowały... O, szafka się zamknęła. Helpy! Jakiś taki spasiasty ten Helpy, ale nieważne. O nie. O nie. Music Man? Where are you? No, tylko nie Music Man. <laughs> Dlaczego Music Man? Chyba że gra tylko chce nas podpuścić. Chociaż jak jest vent, to jest dosłownie 75% szans na to, że będzie Music Man. I... O! Jednak nie będzie. O, ale karaluchy.
I'm okay. I'm okay.
Jednak nie będzie Music Mana. Co tu się w ogóle jest za vent? Dobra. Jesteśmy w kuchni. Dosłownie dom Chiki. Śmieci w piekarniku. A Chica gotuje pizzę w piekarniku, czyli tak jakby zjadała śmieci. Super. Jo, ale to jest wszystko takie zniszczone. O, jest ta kaczka. To jest ta kaczka. Tu będzie nas goniła Chica. Na stówę. Na stówę. Słychać dźwięki jakby chodzenia i jest ta kaczka przypominająca Chica. Tu musi być Chica. Gdzieś. No, mówiłem. Dobra. Ucieczka chyba teraz jest, co nie?
Chica? What happened to you?
O, a jednak nie.
You look awful.
Hello! Możemy się teraz jej dobrze przyjrzeć.
Uwaga, uwaga, a oto przed Państwem budowa Chiki numer 1, głowa.
Pół głowy.
Numer 2, brzuch.
Zniszczony brzuch.
Numer 3, nogi.
Zniszczona noga. Zniszczona noga.
Numer ostatni, ręka.
Nie ma ręki. Super! Super! Zapowiada się pięknie. Na razie zapowiada się pięknie. Kolejne miejsce, w którym są zniszczone wszystko.
O! Hej! Jak tam? Dobra, chodźmy dalej. Vent? Nie ma nic. Chyba musimy iść na razie tylko prosto i chyba mamy to...
What's this thing?
Co to jest?
I think it's supposed to power the door.
Okej, czyli musimy włączyć drzwi. Czyli wszystkie mamy, rozumieć, są zamknięte, tak. I musimy coś tutaj znaleźć. Dobra, widzowie, ja tutaj sobie przejdę i się zaraz widzimy.
A few moments later.
Okej, widzowie, okazało się, że dosłownie obok tego leżał klucz, który możemy sobie wziąć. I uwaga, Faz wręcz
A fast wrench. It's just like my dad's.
wygląda jak mojego taty. Faz wręcz. Informacje. Fazbear Technician, Faz Wrench. Roxy Talkie, a walkie talkie. O! Ej! Mam pewną teorię, ale chyba wiem, wam powiem w następnym odcinku. Bociku! Bociku, co ci zrobili? Dobra. Co my tu mamy? Co to jest? Uwaga. Okej. Mam to chyba naładować na maksa? Chyba tak. Chyba tak wystarczy zrobić. What? Czyli jakby cały kabel to jest czerwony, ale tylko taki mały fragment jest niebieski. I chyba jak tutaj zrobiłem i tutaj w jednym momencie, to się wtedy odpala. Możliwe. Jesteśmy w kolejnym zniszczonym miejscu, oczywiście. I czy to nie jest to... Ło! Tutaj ktoś na mnie na bank skoczy. Albo i nie. Chyba jednak nie. Co ja mówiłem? Te schody przypominają mi te schody, które... Kogoś słyszałem, ale nie wiem kogo. Ucieczka przed wszystkimi animatronikami. <sighs> FNAF, czemu mi to robisz? Czemu mnie jumpscarujesz takim gównem?
Tu będzie na bank ucieczka, bo nawet kogoś słyszę. Bot bez głowy. Co tu się dzieje? Czy ja chcę w ogóle przechodzić te DLC? O. Hej. Chyba tutaj nic nie ma. Musimy chyba wejść do tej rury. Let's go. Five Nights at Freddy's Security Breach. Ruin. Aha, Monty po prostu sobie siedział w rurze i czekał na nas. Kaszle. No, biedna Cassie zakrztusiła się.
Ow, my head. Where'd that freaky Monty thing go? I better find a way out before it comes back.
Okej, jesteśmy. Co ja chciałem powiedzieć? No, Monty po prostu sobie czekał w rurze i to był taki totalny że musiał tam czekać i czekał na nas, żebyśmy tam wsiedli, żebyśmy po prostu weszli do tej rury i żeby po prostu nas jumpscarował. No tętno mi podskoczyło na 110, a Monty tylko chciał nas sobie zjumpscarować. Świetnie. Dobra, jesteśmy teraz w Monty Golf. Hej, Freddy. Właśnie, Freddy. Nie było go w zwiastunie. Nie było go w trailerze do Ruin. Ciekawe, czy będzie. Mam wrażenie, że on stamtąd wyjdzie. W końcu. On tam też wskoczył z nami.
Hi. Free mask. Please take a mask.
O!
Take a mask.
Hej!
Take a mask.
Maskbot! Skąd ty masz maskę Wani? Hmm? Nie wiesz, co nie? Nie wiesz. Skąd ty masz maskę Wani?
Joy.
Thank you.
Weird.
Please enjoy.
It's not a Bonnie mask. Look at all the wires and stuff.
To jest oczywiście, że maska Wani. Tylko że po prostu Cassie nie wie, kto jest Wani. I security mask. I a strange mask left behind by some fast technician. R to equip security mask. R. Yo.
Cool.
O, hej, Helpy.
Network. Okej. Wiecie co? Skipnę wam to czytanko. Okej, jestem po czytanku. Trochę się dowiedziałem o tej masce i wiemy, że jakby dzięki niej możemy odkrywać jakby bardziej mega pizzaplex i w sumie to tyle. Na serio, to tylko tyle. Co tu mamy? Tu nic nie ma. Nic tu nie ma. A jak założę maskę? To czy coś tu będzie? Minecraft, ale to FNAF. Jezus Maria. AR Glam Monty Plush. Jezu. <laughs> It's hard to look at. Ja. Minecraft, ale we FNAFie. Czemu to jest przezroczyste? O! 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 Dobra! To może to tak Mani przechodziła przez ściany. Yo! Ej, a jak wejdę w... Kurde, w klocku jak wejdę, to już się przenoszę. Dobra. Jeszcze raz mamy tę łamigłówkę i sprawdźmy moją teorię, że trzeba naraz włączyć dwa niebieskie kabelki. Czyli tu naładujmy sobie na maksa. I teraz tutaj. I teraz chyba powinno się zgrać. Tak, dobra. Już wiem, o co chodzi w tych minigierkach, więc nice, dobrze, że przynajmniej rozumiem tutaj wszystko. Hej, bociku. Jak tam? Dobra, nieważne. Musimy iść dalej po prostu, bo jakby tutaj na razie nic nie ma. Maska.
I swear that door was blocked.
Yeah! To jest piękne. To jest po prostu piękne. Jo. To jest chyba najlepsza mechanika, jaką FNAF kiedykolwiek zrobiło. AR Bonnie Piniata. Mega mi się to podoba. Dobra, dalej chodzimy sobie po Monty Golf. I teraz już jesteśmy chyba w tej centralnej części.
What's that supposed to be?
Kamera Station! Kamery! O! To incur.
Gregory!
Are you there?
Czy to?
Hey, that's my voice.
Nie. Nie. Czy to przywołuje animatroników wybrane przez nas miejsce? Nie wiem, ale to jest mega. Wow. Mega mi się na razie podoba to DLC, a nawet pewnie jeszcze początku nie ma, bo raczej to DLC nie będzie krótkie. I Monty Gator Golf. Monty, nie zagram w twoją gierkę golfową. Nie lubię tego automatu. Helpy, dzięki za poradę. Ej! Patryk, idź w tamtą stronę. Dzięki, Helpy, za poradę. Maska. I możemy lecieć dalej. Bot. Jezu, co tu się dzieje z tymi botami? O, a to? To jest chyba coś nowego. No, to jest chyba coś nowego. Coś trzeba to rozkminić. A jak zdejmę maskę? O! Czyli po prostu gra nam mówi, że w niektórych miejscach nie możemy mieć maski. Jakby sama gra nas namawia, że musisz zdjąć maskę, bo inaczej nie przejdziesz dalej. Chyba musimy podążać za żółtym kablem. Monty sobie pobiegł i jesteśmy tutaj. Chyba musimy iść w tą... Tam są drzwi elektryczne. Coś my tu mamy? Maska. Jest. Najlepsza chyba mechanika, jaka mogła być. Air Nightmare Plush. Nice. Okej. Co my tu mamy? Gdzie to nas prowadzi?
Don't stop looking.
Don't stop looking for me.
I need your help. Gregory!
Okej.
Gregory, I can hear you.
Gregory, Gregory. Słyszę cię.
If you can hear me, turn off all security.
Jeśli mnie słyszysz,
Turn it all off.
muszę wyłączyć wszystkie security.
Security? What are you talking about? None of this makes sense. Security nodes.
Security node.
Find them and turn them all off. I can't get out until that happens.
Muszę wyłączyć wszystkie security node.
Gregory? Security nodes? What the heck are those?
Okej. Czyli jakieś muszę znaleźć security node, które nawet nie wiem, jak wyglądają. Świetnie. Chyba muszę iść po tych schodach, bo... O! Może to nas prowadzi tam. Możliwe.
Co tu się dzieje w ogóle? Jakie to jest obmak... Jest Minecraft. To jest totalnie AR Tragedy Mask. Jeszcze tu Sun i Moon przecież będzie. Ej, ja zapomniałem. Co to jest? Deactivate child nodes first. Czyli najpierw muszę wyłączyć wszystkie security nody. I co to jest za kabel? On prowadzi nas do beczki, którą możemy coś zrobić. Deactivate node breached. O! I co teraz? Connect. Okej. Zwykła minigierka, każdy ją chyba zna. Musimy połączyć ikony tak, żeby linie się nie jakby przecinały. Dzięki, że mi włączyłeś przejście. I to chyba są security nody, to beczki, które dezaktywowaliśmy. I możliwe, że takich będzie na pewno więcej, bo raczej na jednym security node się nie skończy. Na pewno będzie ich więcej, bo to by trochę nie miało sensu. Zresztą Gregory powiedział, że jest ich kilka, a nie jeden. I co my tu mamy? Ale okej. Air mode. Okej. Co my tu mamy? Dobra, podążajmy za kablem. Mamy pierwszą beczkę. A teraz musimy zdezaktywować dwa. Na tym właśnie Fazwrenchu widzimy. O! Albo jednak i nie tylko beczki. Może to mogą być różne obiekty. Dobra.
Jack, stay away from that thing.
O!
It's sending out some sort of distress signal and Monty is responding.
Jak się wystraszyłem. Czy to był glitch trap? Chyba tak. Chyba to był glitch trap. O nie! Ja przecież go uwolniłem w security breachu. Jak to będzie nawa... Yo! A! O! O, hej przyjemniaczku! Hej przyjemniaczku! Co ty tu robisz? Dobra, run! Run!
O! I zniknął. Dobra, mamy neudy. Pierwszy kabel prowadzi do pluszanki Chiki, która jest zresztą piękna. Drugi prowadzi do kija golfowego, a trzeci do beczki. Ok, proste, proste. Teraz możemy zdezaktywować i... A, okej, dobra. I zero. O nie, słyszałem go. Nie! Włącz maskę. Jak mi tu Monty zaraz jeszcze przyjdzie. A ten przyjemniaczek mi tutaj cały czas przychodzi. Dobra, szybko musimy to zrobić. To idzie tak, tak, tak i tak, i tak, i tak. Dobra. Dezaktywowaliśmy. I co teraz? Zobaczmy na kamerach. Jest! Drzwi się otworzyły. Nice. Teraz możemy iść do... O! Hej! Kolejny przyjemniaczku. Dobra. Szybko biegnijmy po prostu do tych drzwi. I myślę, że tam zakończymy sobie nasz odcinek. Okej, dobra. Chyba on do nas tak szybko nie przyjdzie, bo drzwi są zablokowane. Więc nice. Ogólnie tak, na razie oceniam DLC, że jest mega dobre. Dobra maska. Ogólnie mega mi się na razie podoba i coś czuję, że na pewno będę się dobrze przy tym bawił i na pewno trochę jeszcze jumpscare'ów tutaj dostanę, bo raczej nie przejdę całego DLC za pierwszym razem bez jumpscare'a i to jeszcze na żywioł, bo dosłownie nic nie wiem. Nic nie wiem dosłownie o tej grze oprócz trailera. Okej. I dajmy jakiś zapis gry. W ogóle ta gra nie ma zapisów gry, to jest najgorsze. I tutaj chyba musimy po prostu sami poczekać, bo ta gra jakby sama musi nam zapisać grę. My nie możemy zapisać gry. Monty się dobija. A my mówimy nara, nara, nara przyjemniaczku. Security. Okej, zróbmy te security node. I zróbmy najpierw tego, ponieważ ten pierwszy jakby szybciej się zrobi. Pyk. Jest.
I co my tu mamy? Zapis grę. I co, widzowie? Jeśli taki film wam się spodobał, to zostawcie tutaj 7 łapek w górę. To lecimy sobie z drugim odcinkiem z FNAFa Security Breach Ruin. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Drzemi!